Czemu te burgery są takie wysokie? Przecież lepiej jakby były bardziej szerokie niż wysokie. Łatwiej by je było do paszczy włożyć. sto pięćdziesiąty drugi to dzień z fast foodowej diety, zarejestrowany minus szesnaście kilogramów i jak widzicie, no burger inny niż zwykle. Niejednokrotnie byłem w tym lokalu i były tutaj naprawdę pyszne burgery, które oceniałem sześć na sześć, a tutaj niestety wyszła lipa. Ten, który dostałem, no to był mniej więcej na trzy na sześć, jeśli chodzi o moją o, o, ocenę. Nie wiem, co jest grane. No dostałem informację, że jest nie ta bułka, ale już te problemy mają być z bułką, że tak powiem, pokonane, bo była jakaś tam, jakiś tam problem. Jak widzicie, siedemdziesiąt sześć złotych. Jeden był kupiony mały, drugi był kupiony duży. Wszystkie wyglądały mniej więcej tak samo. Poza tym mój był kupiony jako bekonowy. Mało i niezbyt wyczuwalny ten bekon, mało sosu barbecue, więcej keczupu. No byłem zawiedziony, powiem szczerze, byłem zawiedziony. Nie lubię tego właśnie w tych lokalach wszystkich, że idziecie raz i dostajecie coś, co jest pyszne i kilka razy dostajecie coś, co jest pyszne, a potem się to zmienia i dostajecie coś, co już aż takie pyszne nie jest. Zjadliwe, smaczne, ale to nie było to, co dostawałem zawsze. Tutaj był gruby zawód. I jeszcze dobijające te ceny orężady po dwanaście zeta.